Dzisiaj w Ewangelii słyszymy o trzech przestrzeniach. Po pierwsze to dom teściowej Szymona. Druga przestrzeń to tłum ludzi, jakaś wspólnota. I trzecia to pustynia. W domu Szymona, bo Jezus nie zawsze działa w centrach miast, nie zawsze w świątyni czy w synagodze, czasem po prostu tam, gdzie jest potrzebujący człowiek, w zwykłym spotkaniu, w zwykłym domu. Wspólnota, ciekawe, bo słyszymy w Ewangelii, że wszyscy przyszli do Jezusa, całe tłumy i każdy został uzdrowiony. Dla Jezusa to nie jest jakiś tłum bezimienny. To są konkretne osoby. To ważne słowo o nas. Nie jesteśmy masą, każdy z nas ma swoje imię, ma swoje serce, ma swoje tęsknoty, pragnienia i tam spotyka się z Jezusem. I trzecia przestrzeń to pustynia. Jezus tam nie idzie, by uciekać. On tam idzie, by nabierać siły do posługi, do pracy, do bycia z apostołami, z potrzebującymi ludźmi. To ważne słowo także dla nas, byśmy nie gubili pustyni, byśmy czasem próbowali też być sami, bez muzyki, bez tłumów, być sami przed Bogiem, by rozmawiać z Bogiem, zawierzać Mu siebie, ale także nabierać siły do dalszej pracy, do posługi, do tych wszystkich codzienności, w których na co dzień jesteśmy.